Za nami szlagier czwartej ligi bemowskiej, czwartej ligi szóstek, F C Rupiecie Swariciw trzy do dwóch. Z nami Gracjan Dudkiewicz, Krzysztof Mikulski. Dzień dobry panowie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
No to co, zgodnie z tym, co prezentujecie od początku tego roku w Lidze Bemowskiej, raz się wygrywa, raz się wygrywa.
No bez wątpienia jesteśmy tutaj liderami, e, przodujemy tutaj z każdym wynikiem, jest coraz lepiej. Ostatnie mecze były dosyć stykowe, dzisiaj byli, mieliśmy, jak to pan powiedział, szlagier, ale dotrzymaliśmy tempa, strzeliliśmy trzy bramki, oni dwie, jak to się mówi, więcej trzeba strzelić niż stracić.
Zgadza się i tutaj chwała wam, ale też a propos tego tempa, to trzeba przyznać, że, że tempo tego spotkania i myślę sporo jakości piłkarskiej i, i tempo wysokie, myślę, że, że taki mecz godny, powiedziałbym, meczu lidera z wiceliderem. Zgodzicie się?
Rzeczywiście można powiedzieć, że, że jednak dzisiaj trochę trzeba było pobiegać. Nie ukrywamy, że, że gdzieś tam troszkę się jednak zmęczyliśmy. Płuca, płuca dały się we znaki, ale jednak udało się gdzieś tam przebiegać chłopaków. Mieliśmy dzisiaj sporo chłopaków także na zmianę, także wydaje mi się, że jednak to gdzieś zaważyło. Zagraliśmy rzeczywiście drużynowo i przeważyło to, uważam, na całym spotkaniu.
No tak patrząc przez pryzmat tego, że co, o czym wspomniałeś, że, że, że zagraliście drużynowo, to też mam takie wrażenie, że choć indywidualności nie, nie brakuje, to chyba taką waszą największą siłą jest kolektyw, bo u was nie ma tak, że to ktoś jeden punktuje, tylko każdy może dać coś od siebie i każdy może, e, może wnieść coś do drużyny, do wyniku.
Zdecydowanie wyróżnia nas to, że my nie tworzymy tylko drużynę, ale też rodzinę. Po prostu wszyscy się tutaj wspieramy, wszyscy się znamy i wszyscy tutaj kibicujemy każdemu. Nie ma tutaj faworyzacji, każdy wchodzi na równą ilość minut, każdy strzela kiedy tylko może, bo liczy się drużyna, liczy się zwycięstwo.
No i a propos tej rodziny, no to też napomnę, że coraz większa grupa wsparcia tutaj na każdym waszym meczu. No dzisiaj momentami było tutaj głośno i gorąco.
No jeśli chodzi o atmosferę, to jednak jest, jest topka, uważam, i, i to nie tylko chodzi o granie tak naprawdę, my tu przychodzimy się rzeczywiście spotkać, pobawić. Tak jak widać gdzieś tam w takich naszych rytuałach przedmeczowych w szatni, atmosfera jest na najwyższym poziomie i, i to gra główną rolę u nas na pewno. I można powiedzieć, że na, naprawdę jesteśmy dzisiaj dumni z chłopaków wszystkich, którzy się pojawili.
To tak na koniec pytam, co prawda tutaj jesteście na najlepszej prostej, by ponownie zdobyć tytuł mistrzowski, ale w debiutanckim sezonie na czternastym szczeblu rozgrywek zimą też wam się to udało, w związku z czym wywalczyliście awans na turniej eliminacyjny do Mistrzostw Polski. Ja wiem, że już się tam stawicie, rozumiem, że plany i cele ambitne.
Plany i cele ambitne jak zawsze, wszyscy jesteśmy ambitni, wszyscy tutaj celujemy jak najwyżej, nigdy nie będziemy się cofać. Naszym celem jest oczywiście szczyt i nie będziemy się tego bać i nie będziemy się tego wyrzekać.
Top cztery, panowie, to jest to, jest to, to, co da wam kwalifikację na Mistrzostwa Polski. Tego życzę. Bardzo dziękuję i miłego popołudnia.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.
Dziękujemy ślicznie.
Dzięki.